Takie krótkie i małe, bo popatrzyłem na Beatę. I, znaczy nie naszą Beatę, tylko na Beatę Bruk. I pamiętam, jak dzieliła się świadectwem. U nich w zborze jest taki zwyczaj, jeżeli się nic nie zmieniło, że raz, raz w miesiącu jest e, czas składania świadectw. I pamiętam, jak w rozmowie mówiła, jak biła się z myślami, bo tam mówili takie wielkie świadectwa, ona miała takie małe. I potem okazało się, że to świadectwo było dla kogoś zbudowaniem. I pamiętam, jak się tym podzieliła, jak bardzo mnie to dotknęło, bo zrozumiałem, że Pan Bóg, Józek to w modlitwie powiedział, Pan Bóg nie jest dużo mogący czy wiele mogącym, On jest wszech, ale On jest od tych rzeczy skrajnie ponadnaturalnych, ale Pan Bóg jest tak ogromny, że On nawet schyli się do tych najdrobniejszych. I to jest fenomenalne, że Pan Bóg nie jest tylko od rzeczy dużych. Pan Bóg jest z nami w naszej codzienności, Pan Bóg jest w rzeczach drobnych. Pan Bóg stworzył świat i wszechświat i co tam jeszcze jest dalej, i nie zagłębiałem się, bo jestem średni z tego. Ale pamiętam, kiedy leżałem na łące, zaczęły po mnie jakieś maleńkie robaczki chodzić. I ten Bóg, który stworzył wszechświat i galaktyki, stworzył też te maleńkie. I, i takie świadectwo, że Pan Bóg jest Bogiem tych przeogromnych rzeczy, ale On nie zapomina o tych detalach. I nic w twoim życiu nie jest dla Niego zbyt małe.